Jestem z powrotem. Tak działa pompa. Wentylatorek po prostu się kręci. Dosyć bardzo delikatnie. Nie wiem, czy to dobrze słychać, ale jest naprawdę cicha. No i można powiedzieć, że praktycznie pompa cały czas tak samo chodzi. Nawet przy ogrzewaniu wody użytkowej, gdzie temperatura jest dużo wyższa, ona sobie swobodnie tak pracuje. Także myślę, że bardzo cicho i tak naprawdę przez dobrze szczelne okna tego nie słychać. Sprężarki prawie w ogóle nie słychać. Za parę dni wrzucę filmik kolejny ze zużyciem prądu za miesiąc marzec. Także myślę, że będzie ciekawie. A tym razem kończymy. Na razie, cześć.